Widzowie, tak się boję. Pamiętacie drugą część tajemniczej istoty? Pewnie tak. Ten porywacz odszedł i teraz usiadłem, jak widzicie, siadłem sobie tam na te krzesełko i tak myślę, co się stało? Co jest? Ale odważyłem się jednego, że pojedziemy, widzowie, do starego miejsca, gdzie mieliśmy kemping. Ojeju, ja się tak boję. Weźmiemy coś szybszego, żebyśmy mogli ucieknąć najwyżej, jakby ta istota tam stała. Ja już tak się boję, że prawie płaczę. Ale jakoś dam radę. To było chyba w tamtą stronę. Ej, ładnie. Pasem sobie. A ktoś ma awarię. A to nic takiego. Jedziemy sobie. Tralala. Tralala. Ej, dlaczego on za mną jedzie? Widzowie, się boję. O nie. Uciekamy. Nie, nie. Nie, nie, to się nie wydarzy. To się nie wydarzy. To się nie wydarzy. To się nie wydarzy. Czemu on mnie goni? W ogóle to miasto już od pierwszej części zrobiło się opuszczone. Chyba przez tego porywacza. Dobra, on mnie ściga cały czas. A ja sobie pojadę do domku. Fajnie. Weźmiemy auto, znikniemy. By nie było widać. I lecimy się szybko schować. Jeszcze to nie jest koniec tego horroru. Dobra, jestem gdzieś. Jestem. Co się czuje takiego? Co jest? Co jakby on idzie, widzowie?
Ta czarna postać jest przestraszna. Pewnie widzieliście ją w tamtej części. Tylko gadamy szeptem, żeby nie wiedział, gdzie jesteśmy.
Mam cię. Nie uciekaj.
Uciekam! Uciekam, Jezu, jak się boję, widzowie! Aż mam kisiel chyba w gaciach. Oj, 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 oj. Chyba pójdę do toalety, tak się wystraszyłem. Nie, o Jezu, o Jezu. Ja sobie zrespię dom. No i wtedy w ogóle już będzie pewnie okej. Nic się nie stanie. Tak w ogóle. W ogóle... Aha, już posiadam dom, widzowie. Dobra, wchodzę do jakiegośkolwiek domu. I chyba pójdę do toalety. On tam pewnie stoi. Ja idę do toalety. No i tak dalej. O Jezu, widzowie, tak długo siedzę w tej toalecie, że ta pupa już mi zdrętwiała. Więc ja, widzowie, schowam się gdzieś w tajemnicy w garażu. O! Zrobimy tak, weźmiemy sobie jakieś akcesoria. Będziemy śledzić tego gościa. Tutaj są jakieś bronie może. Nie, tutaj nie ma broni. Weźmiemy sobie tą moją ulubioną. Ja sobie zaktualizuję na... O, patrz. Na taką broń, widzowie. Nowy upgrade, więc trzeba coś zrobić. O, to jest moja jedna z ulubionych broni.
<coughs> Dobra, więc bierzemy sobie jeszcze jakąś torbę, na jakieś rzeczy, moje przedmioty. Zaraz wezmę. Tylko jakie? Torba będzie zwykła, łuk, miecz, bomba, torba i coś do obserwacji, widzowie. I oczywiście. No, ja już wychodzę z tego domu.
Nikogo nie ma. Jadę.
Widzowie. Ja nie mogę. On gdzieś jedzie. I nie wiem kompletnie, gdzie on jedzie. Gdzieś tu wyszedł? O Jezu!
O! Uciekaj stąd! Już cię mam!
Szybko, widzowie!
Oż ty.
Szybko! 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 O Jezu! O nie, o nie, to jest po mnie już, to jest po mnie już. To jest po mnie, nie, nie, ja tego nie przeżyję. Ale przecież nie jestem francuski piesek i się nie dam. Chyba się nie dam. Dobra, lecę gdzieś, a moje auto się zbagowało!
Gdzie jesteś?
Jezu, tak się boję. Uciekam po prostu na tą górę. Tutaj gdzieś było te takie... Te takie, jak to? Te do latania. Drony. Dobra, będziemy chyba obserwować. Dobra, patrzymy. Nigdzie go nie ma pewnie.
Dobra, sprawdzę. <gasps> Co tam idzie znów to coś? Ratunku! Nie no, ja tego nie przeżyję znów.
Mam cię.
A może i nie? Ten porywacz to go zrobiłem. Dobra, ogólnie to się boję go. Szczerze. Wiem, lecę na wyspę. Chyba. Lecę na wyspę. Albo czy lecę? Dobra, dla mnie teraz ważne jest, żeby udało mi się dolecieć do bezpiecznego miejsca. Gdzieś, gdzie nie znajdę tego potwora. Szybko, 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 widzowie. Widzowie! Ja się boję trochę, ale pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie po więcej, a on już tu idzie, jest po mnie.
Mam cię.
Widzowie, chcecie drugą część? Pa, pa!